Dzień dobry Państwu. Witam w nowej odsłonie programu od dziś Cogito u Raczyńskiej. I witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie, właśnie ja, Małgorzata Raczyńska-Weinsberg. Przy naszym stole, proszę Państwa, gości dziś szef Kancelarii Prezydenta Karola Nawrockiego, pan minister Zbigniew Bogucki, muszę dodać prawnik, prawnik i to występujący w roli i adwokata, i prokuratora, i to nie był żart. Dzień dobry, panie ministrze.
Kłaniam się, pani redaktor. Dzień dobry, witam serdecznie. Dziękuję za to zaproszenie, ale dziękuję też za możliwość rozmowy i spotkania za pani pośrednictwem z wszystkimi tymi, którzy tę rozmowę, to nasze spotkanie, rozważania zobaczą, obejrzą.
Panie ministrze, chciałam bardzo podziękować, że znalazł pan dla nas czas, że przyjął zaproszenie, bo to dla nas jest i przyjemność, i wyróżnienie. To zaczynamy chyba. Proszę państwa, tematów jest oczywiście wiele, a wszystkie one niezwykle poważne. Polska bowiem znalazła się w momencie próby. Z jednej strony zagrożenia bezpieczeństwa, ataki dronowe, trudne relacje z sojusznikami, a z drugiej zaś strony konieczność obrony dobrego imienia państwa i, uwaga, urzędu prezydenta. Zacznę, proszę państwa, od tej kwestii pierwszej, czyli wizyta w Stanach Zjednoczonych. Jakie były prawdziwe kulisy tej wizyty prezydenta, naszego prezydenta Karola Nawrockiego w U S A? Co oprócz symboliki udało się realnie uzyskać? Właśnie, co realnie? Politycznie, wojskowo, gospodarczo. Udało się coś, panie ministrze?
Zdecydowanie tak, można powiedzieć już w pierwszych minutach tej wizyty w Waszyngtonie pana prezydenta Nawrockiego podczas spotkania z panem prezydentem Trumpem padły bardzo ważne słowa, bardzo ważna deklaracja, ale ta deklaracja ona się materializuje już od wielu lat na terytorium Rzeczypospolitej, a więc to stanowcze zapewnienie ze strony prezydenta Trumpa, że w Polsce nie będzie żadnego zmniejszenia ilości żołnierzy amerykańskich, którzy tutaj na terenie naszego kraju stacjonują. Więcej, może nawet być zwiększenie tego kontyngentu i to jest taka bardzo konkretna, bardzo ważna wiadomość. Ona jest, staje się jeszcze waż-, ważniejsza w kontekście tego, co stało się w nocy z dziewiątego na dziesiątego września, więc tego rosyjskiego ataku dronami. I nawet ci, którzy byli no, sceptyczni, mówiąc tak bardzo delikatnie, mam tu na myśli pana ministra Sikorskiego, którzy mówili, no sukcesem będzie, jeżeli będzie zapewnienie o tym, że amerykańscy żo-, żołnierze tutaj pozostają. Nawet ci zostali, jak rozumiem, zaspokojeni, jeżeli chodzi o treść tej wizyty. Oczywiście ważne są słowa, ważne są symbole, ale Tak jak pani redaktor zwróciła uwagę, jeszcze ważniejsze są konkretne sprawy, które się realizują.
Właśnie. Panie ministrze, ale pozostanę na moment przy tych kwestiach militarnych, obronnych, bo prezydent Trump też stwierdził, że pan wspomniał o tym na locie z dziewiątego na dziesiąty, że wtargnięcie dronów do Polski być może było przypadkiem. No to jak pan te słowa, jak państwo w kancelarii prezydenta interpretujecie? Czy to jest po prostu takie symboliczne tylko określenie, czy bardziej chodziło o uspokojenie opinii publicznej?
Ja myślę, że słowa są, tak jak już mówiłem, ważne, ale ważniejsze są konkretne czyny i konkretne działania. Ja rozmawiałem z panem prezydentem Nawrockim bezpośrednio, dosłownie kilka minut po rozmowie z prezydentem Trumpem, już dziesiątego, a więc po tym jak te drony ruskie naruszyły polską przestrzeń powietrzną i było jasne, czytelne, kategoryczne, stanowcze zapewnienie, że Stany Zjednoczone są sojusznikiem Polski, że Stany Zjednoczone będą bronić Polski od pierwszego centymetra ziemi, więc różne rzeczy pojawiają się w opinii publicznej czy w przestrzeni publicznej.
A to nie było relatywizowanie trochę zagrożenia?
Znaczy, my mamy stanowisko bardzo jasne. Tam nie było żadnego przypadku. Doskonale wiemy, że to były drony, które zostały wypuszczone przez Rosjan, które przeleciały odpowiednio przez terytorium ukraińskie czy też białoruskie, ale to były drony rosyjskie. To była tak naprawdę prowokacja, która miała sprawdzić polski system bezpieczeństwa, jaka będzie jego odpowiedź, ale także jaka będzie odpowiedź naszych sojuszników. I co do zasady ten sprawdzian wypadł dobrze. I myślę, że to jest taki sygnał do rosyjskich agresorów, którzy dzisiaj prowadzą pełnoskalową wojnę na Ukrainie, że jesteśmy w stanie odpowiadać. Oczywiście musimy jeszcze wiele zrobić, żeby ta odpowiedź była jeszcze lepsza, jeszcze bardziej dynamiczna, no, to, bo to zagrożenie jest realne.
Jasne, panie ministrze, a o co chodzi z tym listem prezydenta Trumpa do naszego prezydenta? Bo jak to się stało, że treść tego listu de facto podaje opinii publicznej nie adresat, tylko pośrednik, czyli listonosz, bo, bo to działo się za sprawą kierownika placówki w Waszyngtonie, bo nie mamy tam ambasadora, pana Bogdana Klicha.
Ja dziękuję za to porównanie, bo ono jest niezwykle trafne, panie redaktor. To znaczy, jeżeli mamy do czynienia z listonoszem, czyli z kimś, kto ma przekazać korespondencję, a tak w istocie było. Pan prezydent Trump i jego administracja zdecydowali, że normalnym kanałem dyplomatycznym przekażą informację, list prezydentowi Nawrockiemu. I rolą tego listonosza jest zanieść ten list, a nie rozpowiadać o tym liście, nie ujawniać tej informacji, tylko przekazać adresatowi tak, żeby on zrobił i tyle, tyle i tylko tyle.
I tyle.
No to pokazuje na taki skrajny brak profesjonalizmu albo, albo złą wolę, bo tego też nie można wykluczyć, po to, żeby pokazać, my wiemy szybciej, my już to pokazujemy, zaczną o tym rozmawiać gospodarze, będzie to rozgrzewać emocje społeczeństwa.
To państwo...
Krótko mówiąc, ten list powinien trafić i pan prezydent Nawrocki powinien na temat tego listu komunikować.
To teraz zapytam tak. Mecenasie, czy państwo złożyliście doniesienie do prokuratury o popełnieniu przestępstwa? Bo jak słuchałam niektórych prawników, to mówią, że można pona- co najmniej postawić trzy zarzuty, opierać się na trzech możliwych paragrafach. Zdradzie dyplomatycznej, przekroczeniu uprawnień i złamaniu tajemnicy korespondencji. Robią coś państwo w tym kierunku?
Myślę, że to jest, ja jeszcze na ten temat z panem prezydentem Nawrockim nie rozmawiałem. Pan prezydent Nawrocki do tego rodzaju sytuacji ma duży dystans, to znaczy ma dystans także do siebie, natomiast no, trzeba nauczyć tych, którzy nie potrafią sami nauczyć się sprawnego postępowania, tego, że po prostu tak postępować nie można, bo to godzi i w interes, i dobro Rzeczypospolitej. To jest to pierwsze planowe, pierwszoplanowe zagrożenie, ale z drugiej strony no, jest to coś, co nigdy nie powinno się wydarzyć. Czy rozpoznawać to w, na gruncie przepisów chociażby kodeksu karnego, czy w ogóle przepisów karnych. Tutaj musi decyzję podjąć pan prezydent, chociaż ja wiem, że rozmawiając z panem prezydentem w innych okolicznościach, na temat innych spraw, pan prezydent raczej podchodzi do tego z takim dystansem i spokojem. Ja myślę, że tutaj ci, którzy tego dokonali, sami dzisiaj są krytykowani, słusznie krytykowani przez opinię publiczną, przez środowiska medialne. Natomiast ja chciałbym powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Ten list tylko pokazuje, albo aż pokazuje, że te relacje między prezydentem Trumpem a panem prezydentem Nawrockim są doskonałe, bo to był taki list kurtuazyjny, dziękujący czy, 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 czy nawiązujący do tej wizyty w Stanach Zjednoczonych właśnie polskiego prezydenta.
Ale czy też państwo trochę nie przesadzili w tym optymizmie po spotkaniu rządu w, w pałacu? Bo państwo wszyscy mówiliście jednym głosem, że ponadpartyjne porozumienia, ponad podziałami, tak daleko idące zrozumienie i porozumienie, a tu chwilę potem mamy, no można powiedzieć, codziennie coś nowego, ale coś bardzo przykrego pod adresem pałacu, czy samej osoby prezydenta.
Panie redaktor, szanowni państwo, panie redaktor, ja mówiłem od samego początku. Jedną rzeczą jest odpowiedzialność i jedność i myślę, że to było szalenie ważne i jest szalenie ważne dalej, że jeżeli chcemy wymagać jedności i wsparcia od naszych sojuszników, musimy pokazywać tutaj w kraju te najważniejsze ośrodki władzy, a więc pan prezydent, ale także rząd, że mamy jeden przekaz do wszystkich tych, którzy są naszymi sojusznikami, ale także jeden przekaz do tych wszystkich, którzy są naszymi wrogami. To jest kwestia sfery polityki międzynarodowej. Natomiast jedność przekazu i odpowiedzialność nie może oznaczać naiwności i braku głosów krytycznych. Ja mówię właściwie od pierwszych godzin o tym, to znaczy To, że udało się uruchomić artykuł czwarty, to, że mieliśmy zgromadzenie Rady Bezpieczeństwa O N Z, to, że mamy odpowiedź naszych sojuszników, to, że to wszystko się dzieje w bardzo krótkim czasie, to jest z jednej strony efekt tej jedności i bardzo twardego, jednolitego polskiego stanowiska. No ale z drugiej strony my musimy podchodzić krytycznie do pewnych działań, czyli na przykład braku realizacji zakupów, do tego, co się stało z tym zniszczonym domu, domu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
To państwo robią.
Czyli to nie może, jedność nie może oznaczać embarga na krytyczne myślenie i, kry- i naprawdę.
Naprawdę. Panie ministrze, nie żyje Charles Kirk. Jakie to ma znaczenie dla konserwatystów? Czy to może zmienić tę optykę, bo to był i publicysta bardzo znany, i aktywista konserwatywny. Czy to ma wpływ także na kształtowanie świadomości opinii światowej, myślę?
Ta śmierć oczywiście wstrząsnęła środowiskami konserwatywnymi, środowiskami prawicowymi.
To może być punkt zwrotny?
Charlie Kirk, nie wiem, czy będzie punktem zwrotnym. Na pewno ta, ta śmierć i to zdarzenie pokazuje rzeczy bardzo niepokojące, to mówiąc tak bardzo delikatnie. Ja, panie redaktor, widziałem taką sondę przeprowadzaną w Stanach Zjednoczonych wśród młodych ludzi, gdzieś w kampusie uniwersyteckim, no w tych środowiskach, które co do zasady no, są środowiskami takimi liberalno-lewicowymi albo wręcz lewackimi. I ci młodzi ludzie, a studenci, byli pytani w Stanach Zjednoczonych, czy to dobrze, znaczy, czy potępiają to, co się stało, to znaczy to zabójstwo młodego człowieka, męża, ojca, ojca dzieci. A oni mówili, że nie, że to dobrze, że tak się stało. Jedna osoba nawet zapytana, młoda, młoda kobieta zapytana, czy gdyby miała możliwość, moc wpłynięcia na przeszłość, czy odwróciłaby bieg tych zdarzeń? Ona odpowiedziała, że nie. To pokazuje, jak wyprane i wypłukane zostały umysły ludzi, którzy mają już za chwilę stanowić elity w najważniejszym państwie Stanów Zjedno- Stanach Zjednoczonych. To pokazuje, że oni nie mają elementarnych, elementarnych, humanitarnych e, takich pobudek, prawda?
Ja myślę...
To jest coś przerażającego.
Tak. Panie ministrze, bo ja też myślałam o tym punkcie zwrotnym w takim spojrzeniu mediów i polityków na konserwatyzm, konserwatystów.
No patrząc na te reakcje, to znaczy patrząc na to, jak zbudowane zostały, ukształtowane zostały serca i umysły tych młodych ludzi, to ci, którzy są, można powiedzieć, konstruktorami tego prania mózgów, no nie sądzę, żeby się zawrócili z tej drogi albo ta śmierć nimi wstrząsnęła.
Można zapomnieć o tym tymczasem.
Natomiast może to mieć taki wpływ, że ludzie, którzy do tej pory nie interesowali się tymi tematami, albo byli gdzieś obok, albo byli pośrodku, albo byli nieopodal takiego myślenia, które prezentował Charlie Kirk świętej pamięci, mogą powiedzieć, Nie, no, musimy do tego przystąpić, musimy być w tym ruchu, musimy stanąć po stronie prawdy, normalności, tych zasad i, i, i reguł, które no, decydują o tym, że społeczeństwo jest normalne.
To do, panie ministrze, wrócę na nasz kontynent. Prezydent był w Berlinie, to bardzo ważna była też podróż. Zapewniał nas, że podejmie temat reparacji wojennych, podjął ten temat, ale czy on był takim priorytetem w tej rozmowie? Czy on wybrzmiał? Czy on został z, z różnych powodów zagrożeń dla Europy wynikających z wojny y, ukraińsko-rosyjskiej, został zepchnięty na boczny tor? Czy raczej Niemcy próbowali go trochę zmarginalizować?
No, ten temat, z uwagi na to, co się wydarzyło z dziewiątego na dziesiątego września, e, pierwszym, takim pierwszoplanowym tematem tej agendy było oczywiście kwestia bezpieczeństwa, wsparcia sojuszniczego i to nie budzi żadnych wątpliwości, ale pan prezydent Nawrocki bardzo jasno mówił i postawił to na agendzie tego spotkania i z prezydentem Niemiec, i z kanclerzem Merzem, że tutaj Polska oczekuje wywiązania się przez Niemcy, czyli krótko mówiąc wypłacenia zadośćuczynienia, odszkodowania za te gigantyczne straty materialne.
Jasne.
Przecież no, Warszawa zniszczona, można powiedzieć, całkowicie.
I prezydent też przedstawił swoją koncepcję, prawda?
Tak, i pan prezydent przedstawił tę koncepcję.
To było zaskoczenie?
Myślę, że to było zaskoczenie. Myślę, że to było zaskoczenie dla strony niemieckiej, to znaczy powiedział wprost, jeżeli wy wreszcie dopełnicie tego obowiązku prawnego, ale także moralnego, zadośćuczynienia, odszkodowania Polsce za te wszystkie straty materialne, ale także śmierć milionów polskich obywateli, to te pieniądze, które są przecież obliczone i to nie jest zamknięte obliczenie, no ale to jest bardzo twardy rachunek wynikający z raportu pana posła, pana ministra Mularczyka, to przecież te pieniądze można wykorzystać, trzeba wykorzystać na dozbrojenie polskiej armii, na budowę naszej, naszej, naszego systemu obronnego, a skoro tak, to jest wzmacnianie obronności Polski, wzmacnianie wschodniej flanki NATO, to także jest korzystne dla Niemiec.
Tak, czy, czy widzą państwo szansę na sukces? Długa droga pewnie, to jasne.
Trzeba, to jest długa droga, to jest długa droga, wielkie sprawy to często jest długa droga i droga pod górkę, droga, która no nie jest usłana różami, droga, której nie przebywa się łatwo, ale jeżeli słyszę w Polsce głosy, że nie można tego mówić, a szczególnie w tej sytuacji nie można tego tematu podnosić, to ja się z tym skrajnie nie zgadzam, nie zgadza się z tym prezydent Rzeczypospolitej, bo jeżeli słyszałem nawet taką opinię, no to mógłby być argument negocjacyjny, ale nie podnośmy tego na poważnie. Jaki to ma być argument negocjacyjny, skoro my nie będziemy tego na poważnie podnosić?
Jak to jest ta przepaść?
No to, to jest...
Panie ministrze, pojedźmy do Paryża, a w Paryżu właśnie, bo tam znowu kolejny bardzo ważny temat, no fundamentalny dla polskiego rolnictwa, dla polskich rolników. Też prezydent obiecał im swoją absolutnie pomoc w każdym wymiarze, zgodnie z kompetencjami.
Ale ja bym rozszerzył, pani redaktor, bo my często patrzymy, że to jest ważne dla polskich rolników, rolnictwa, dla polskiej wsi, czyli umowa z Mercosur.
E, czyli takie bezpośrednie zagrożenie, że już za kilka lat, jeżeli ona zostanie zrealizowana w tej formule, polskiego rolnictwa właściwie nie będzie. Ale nie będzie też rolnictwa francuskiego, holenderskiego, e, rolnictwa europejskiego.
Tylko że oni jakoś wszyscy na to milcząco przystają.
No tylko to jest takie krótkowzroczne myślenie, dlatego że ja przypominam sobie słowa świętej pamięci prezydenta Kaczyńskiego, który ostrzegał przed neoimperializmem rosyjskim. To samo mówił prezes Jarosław Kaczyński. Nie było zrozumienia w państwach Europy Zachodniej, także nie było...
Tak, a dzisiaj wszyscy przyznają rację.
A dzisiaj wszyscy powtarzają to.
Po cichu lub głośno, ale przyznają.
Dokładnie, dokładnie. Tylko ktoś widział dalej, szerzej i lepiej, a ktoś tego nie widział. I dzisiaj dokładnie to samo jest z Mercosurem. Ja podam przykład jakby tego obiegu pieniądza, dlaczego to jest tak szalenie niebezpieczne.
Właśnie.
To jest w istocie wzmacnianie Rosji poprzez swego rodzaju bypass. Dzisiaj państwa Ameryki, czy po zawarciu tej umowy z Mercosur, Mercosur Unia Europejska, państwa Ameryki Południowej mają dostarczać żywność Europie. My mamy za to płacić jako państwa europejskie, ale żeby tą żywność wyprodukować, na przykład Brazylia ściąga ruskie nawozy, czyli rosyjskie nawozy. Na tych rosyjskich nawozach będzie produkowana żywność, która będzie trafiać przez państwa Mercosur do Europy. My będziemy za to płacić państwo Mercosur, a państwa Mercosur będą płacić za te nawozy Rosji. Czyli de facto na koniec te pieniądze w dużej mierze będą trafiać do Putina na to, żeby on groził, żeby prowadził wojnę czy na Ukrainie, czy zagrażał państwom Europy.
To zastosuję trochę taką metodę wrażeniową. Czy prezydent miał wrażenie, że jak się rozmawia o bezpieczeństwie Europy, to ma we Francuzach partnera, czy raczej Paryż gra w tej samej orkiestrze co Berlin?
Nie gra w tej samej orkiestrze co Berlin. Tam jest dużo większe zrozumienie po stronie na przykład prezydenta Emmanuela Macron dla tego problemu. Myślę, że dla prezydenta ten obieg tego pieniądza był pewnym zaskoczeniem. Na pewno wiem, że to odnotowywał, czyli właśnie te powiązania kapitałowe, które, które występują. Francja jest najbliżej stanowiska polskiego, no ale Francja też ma swoje interesy przemysłowe, bo przecież ta cała agenda umowy Mercosur, Unia Europejska jest potrzebna przede wszystkim Niemcom, żeby Niemcy, które są, patrząc historycznie, w trudnej sytuacji gospodarczej, bo bywały zdecydowanie lepszej, potrzebują rynków zbytu dla swojego przemysłu właśnie w Ameryce Południowej i są w stanie poświęcić rolnictwo, bo ono dzisiaj w tym udziale P K B niemieckim nie ma takiego znaczenia jak na przykład w polskim czy we francuskim, tylko na koniec skończy się to katastrofą dla całej Europy.
Tak.
Tak samo jak, jak skończyło się katastrofą robienie biznesu na przykład, jeżeli chodzi o gaz z Rosją. No wtedy nie słuchano Polski i teraz mam wrażenie, że też nie wszyscy do końca rozumieją, co się dzieje.
Niestety.
Niestety.
Właśnie. Panie ministrze, istnieją jednak poważne różnice w relacjach między panem prezydentem a ministrem spraw zagranicznych. Czy to da się jakoś ułożyć, żeby można było powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, to jest współpraca dla Polski?
Jest takie stare powiedzenie, że do tanga trzeba dwojga, prawda? Pan prezydent bardzo jasno e, określił się, że jeżeli minister Sikorski, wicepremier polskiego rządu, będzie chciał rozmawiać z prezydentem Rzeczypospolitej na temat tych najważniejszych spraw, to pan prezydent jest tutaj gotowy na takie spotkanie. Jest tak, jak było w przypadku prośby premiera Tuska o spotkanie, ona spotkała się właściwie od razu, była odpowiedź pana prezydenta.
Ale też słyszymy, że jest twardzielem.
No ale mam wrażenie, że pan <laughs> No tak, tak. Pan minister Sikorski, pan minister Sikorski widać woli kręcić czasami jakieś, no przepraszam, że powiem, ale no żałosne filmiki gdzieś na trawniku przed Białym Domem, zamiast prowadzić twardą polską politykę. W kontekście pana prezydenta Nawrockiego niemiecka prasa chyba po raz pierwszy w historii pisała, że przyjechał twardy, no skracam, ale twardy zawodnik, człowiek, który nie chce być niemieckim sługą, człowiek, który bardzo twardo stawia interesy polskie i dyskutuje bardzo, bardzo mocno z liderami, czy to w Niemczech, czy w Paryżu, czy w innych stolicach europejskich, stolicach światowych. Ja nie przypominam sobie, żeby wcześniej o którymkolwiek polskim liderze tak mocno prasa, szczególnie niemiecka, pisała, czyli mają świadomość.
Panie ministrze, i też nie ze spuszczoną głową prezydent przystąpił do y, takiego procesu, już można powiedzieć, który ma doprowadzić do rozstrzygnięcia sądowego w sporze z Onetem.
Przede wszystkim to jest kwestia powagi urzędu. Ja już o tym poniekąd mówiłem parę minut wcześniej, że pan prezydent jakby nie bierze tych spraw osobiście, ma bardzo duży dystans do siebie i bardzo mało rzeczy dotyka go osobiście.
Tak, tak.
No, poza być może takimi kwestiami jak na przykład ten atak na, na córkę, który był haniebny, niedopuszczalny, o, przepraszam, obrzydliwy. Natomiast pan prezydent ma grubą skórę, jest, jest człowiekiem twardym. Ta kampania też jeszcze tej, tej mocy i twardości mu dostarczyła więcej, czy, czy nauczyła.
Sam Onet dostarczył sporo.
No, sam Onet. Więc nie chodzi tutaj o tylko i wyłącznie o rozgrywkę między z, z spółką czy koncernem medialnym z kapitałem niemieckim, a Karolem Nawrockim. Chodzi o to, że mamy do czynienia z prezydentem Rzeczypospolitej albo wcześniej kandydatem na prezydenta, którego poparło wiele milionów Polaków.
No i warto chyba,
Myślę, że nad tym trzeba się skoncentrować.
dobrze, ponad dziesięć milionów, ale panie ministrze, też chyba chodzi o powstrzymanie tej y, niemieckiej machiny medialnej.
No niestety dzisiaj w Polsce mamy taki rynek medialny i tak się dzieje od wielu, wielu lat i to pokazuje, jeszcze wrócę do tej rozmowy o reparacjach. To znaczy, jeżeli spojrzy się na prasę niemiecką przed wizytą pana prezydenta Nawrockiego w Berlinie, to wszyscy od lewa do prawa e, mogą spierać się o, in, o, o wiele rzeczy i mieć różne zdania, a w kwestii reparacji mówili nie, tutaj się Polsce to nie należy, sprawa jest zamknięta, e, prawnie to się e, nie, nie, nie można tego robić. A w Polsce są media, które dywagują, czy w ogóle prezydent powinien na ten temat mówić, a w ogóle to nam się nie należy, a nie mamy do tego prawa. No, polskie media, mówię, znaczy funkcjonujące w Polsce, przedstawiają, mówiące w języku polskim, mówią w kontrze do polskich interesów.
W języku polskim pisząc.
Ale tak się dzieje, dlatego że ten kapitał nie jest polski, dlatego że kapitał ma narodowość, dlatego że te interesy są realizowane poprzez także różnego rodzaju ośrodki medialne, które nie mówią językiem polskich interesów, a tym językiem polskich interesów powinniśmy mówić wszyscy, na pewno mówi nim pan prezydent Nawrocki.
I na pewno ja pana ministra muszę zaprosić na kolejne spotkanie, bo przed nami jeszcze długa byłaby rozmowa o strategii Pałacu Prezydenckiego i tej strategii obronnej, tej strategii żywnościowej i tej strategii społecznej. Bardzo dziękuję, panie ministrze, za spotkanie, za rozmowę.
Dziękuję, panie redaktor. Dziękuję państwu.
Proszę państwa, tematy, które poruszyliśmy, pokazują jedno. Polska jest dziś w centrum gry geopolitycznej, ale także w centrum ataków informacyjnych. Z jednej strony musimy budować bezpieczeństwo militarne, z drugiej bronić prawdy, proszę państwa, bronić godności narodowej w starciu, w starciu z potężnymi koncernami medialnymi. Naszym gościem, jak powiedziałam, był nie tylko minister z kancelarii prezydenta, szef kancelarii, ale prawnik, adwokat i prokurator. Jeszcze raz dziękuję, panie ministrze.
Jeszcze raz dziękuję za tę rozmowę. Pozdrawiam panią, pozdrawiam państwa.
A za chwilę, proszę państwa, po krótkiej przerwie zapraszam na debatę dotyczącą propagandy i dezinformacji. Bądźmy razem po prostu, bo to już za chwilę. Czekam na państwa.